No cześć, siemaneczko wam wszystkim widzowie. Ym, ja jestem Venus i witam was, no, w moim piątym odcinku z LoL'a. Dosyć dawno z niego nie nagrywałem, ale w końcu postanowiłem z niego coś nagrać. No i tak więc sobie nagrywam. Dobra, jestem tutaj Garenem, jak widać. Ale teraz coś tak mało F P S-ów gdzieś. Dobra, to nic, jakoś się udam. Jak dalej tyle F P S-ów będzie, to chyba zmniejszę sobie wymagania, bo jak na razie mam wszystko na średnich. Kurde, chyba pójdę na... Nie wiem, zaraz. Ten idzie na topa, dobra, pójdę na mida do Katariny.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
A nie no, kurde, ja na dwudziestu F P S-ach nie ugram. W pobliżu nikogo nie, nie ma, a i tak mam dwadzieścia F P S-ów, no to co będzie, jak ktoś tu podejdzie? Wtedy jeszcze bardziej mi się... Za... Zaraz, no to gdzie ja mam iść? Ten mówi, żebym się wycofał. Nie, to jest jakieś jaja są. No. A no tak. Miałem iść na bota przecież. Cholera, zapomniałem. Potem coś pisali. Kurde, żebym sobie zapomniał. Dobra, w samą porę przyszedłem. Akurat teraz miniony zostały wypuszczone, no to teraz sobie coś tutaj ponabijam. A i ten już został zraniony. Dobra, to nic. Dobra, jeden minionek już jest.
Pierwsza krew.
Dobra, nie tak źle gra się na tych F P S-ach. Prawie bez różnicy według mnie. Ktoś już tam przelał pierwszą krew. W ogóle poszedłem sobie na tego. Na Blitzcranka, ale znowu... Znowu mnie wieża dorwie. Tutaj będę farmił. Dobra, odblokowujemy skilla kolejnego. I teraz gdybym chciał, no to... Kurde. Teraz gdybym chciał, no to mógłbym go w sumie tak szybko dobić, no ale nie wiem. Mam małe zasoby H P, więc łatwo można byłoby mnie teraz zdjąć, gdybym podszedł pod wieżę. Dobra. Nie będę na niego szedł jednak. No bo jeszcze znowu ten się na mnie rzuci i po mnie. A jeszcze wieża jemu pomoże i będzie już wszystko. Ale moment, on cię wyc... Nie, kurde, myślałem, że się wycofuje. Wtedy by było fajnie, no bo moglibyśmy wieżę tyle robić, co nie?
No fajnie, jeszcze dwóch. Jeszcze jakiś P O doszedł, no to... To już amen. Jak my sobie w dwójkę ledwo z jednym radzimy, to co będzie z tym, z dwoma? Dobra, bierzemy tego skilla. Nie no, ale kurde... No, sześć minionów ubitych, jak na razie. No ja tamten gdzie posz... No, bez jaj, no chyba... Chyba nie myślę, że sam sobie tu poradzę. Dobra, wezwę pomoc. Wypierdzielaj, człowieku. Co? Salamus. Dobra, chodź tu. Kurde, wielki Blitzcrank. Nawet takiego Garena nie umiał bić.
Seryjny zabójca.
Nie no, wiesz, chyba się ten, cofnę po itemy, no bo z samą tarczą do rana tego nie ugram. Dobra, wezmę z... Kurde. Za mało tych minionów biłem. Tyle kasy, tak, tak mało w sensie kasy mam. Że mnie niewiele na cokolwiek stać. Dobra, dzisiaj to jest ten rubinowy kryształ. A to jest wielka szata. Rubinowy kryształ bierzemy. A tarczę do rana sprzedam. Bo na cholerę mi początkowy przedmiot. Dobra, jeszcze lekko szaty i jest. Okej, idziemy. Dobra, mam nadzieję, że to ugramy jakoś. No jak na razie jest pięć versus dwa, czyli że no... Zabiliśmy pięć, a oni tylko dwóch, no to jak na razie jest dobrze, jest spoko. Myślę, że jakoś to będzie. Kurde. Coś mi nie idzie teraz gra. Jeszcze nie jednego nie zdjąłem. No fajnie. Dał tutaj ten, jak się nazywało, totem chyba, no totem to jest. No to już nie mogę się w krzakach ukryć. Bo pomyślałem, że się ukryję w krzakach, a jak oni o mnie, o mnie zapomną, że się tu ukryłem, no to jak podejdą, no to by mi wtedy zdjął, jakbym się na nich rzucił, co nie? Ale tak to bez sensu trochę. Kurde, no. Musiał mnie wybić. Mój... Nie no! Cholera. Na Blitzcranka dałem podpalenie, pomylił mi się z tamtym znowu. No fajnie. Bo kurde, takie zamieszanie było, jeden mi podszedł pod to, no i wiecie, kurde.
Zarąbiście. Teraz gdyby się uparli, to mogliby mnie z łatwością zabić, ale na razie się nie będę wycofywał. Na razie spróbuję jakoś ich, no wiecie, no jakoś, no w ogóle osłabić w ogóle. Teraz to jest talon. Dał mi tutaj taką minkę jakąś dziwną te. Kurw. Fajnie. Nie, bez jaj. Raz. No! Dobra, idź. Debil. A, zero zero zero, najlepsze staty. Jakoś mi gra nie idzie, gdy nagrywam. Normalnie mi nie idzie kompletnie. Wczoraj na przykład zagrałem, no w sumie dzięki mnie wygraliśmy. Całego topa rozwaliłem, staty siedem zero jeden. No, ani jednego deda. Teraz właśnie tak podczas nagrywania nie umiem, nie umiem jednocześnie mówić i skupić się na grze. Kompletnie. I to nie wychodzi. Przynajmniej nie dedłem jeszcze. No właśnie, jeszcze. Może się zdarzyć, że znowu dednę. No i właśnie tego najbardziej się obawiam. No, teraz się muszę serio wziąć w garść. Muszę to jakoś ten... No! O, chodź tu. Chodź. Gdybym się uparł, mógłbym go teraz zabić.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Nie, nie uciekaj! No, no wiesz co. Ty, tu jest wieża! Ale jajca. Ha, no i co?
Przeciwnik
Zaciota, ja nie mogę. Dobra. No, dwóch.
nie do powstrzymania.
Ja mam kapowanie, Jezu. Więc co lepiej jak się wycofam. Jeszcze mi się H P zregeneruje i będzie dobrze. Moment, jest. Pas giganta. To. Dobra. Moje H P trochę się zwiększyło, w sensie, że zasoby, że teraz, no wiecie. Dobra. Garen kill Sivir. Że mam zabić Sivir, dobra. Okej.
Dobra, chodź tu. Podpalenie. Błagam, te dni. Błagam. Jest, w końcu. Myślałem, że się tego... Myślałem, że się tego killa nie doczekam. Dobra, Aatrox tu mnie w sumie, przepraszam, w sumie nie wiem za co. Tego powinienem przepraszać. Moja wina, że D D mogłem powstrzymać jakoś tego, ym, to Sivir, czy kto to był. Tu jest. Wystarczy teraz, że użyję ulta i już leży. O dobra, to jest dobra okazja. Jest! Mega, normalnie mega. Jest. Dwa kile. Napisał mi good game. Podziękuję mu. Nie, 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 co na mnie, co na mnie, co na mnie. Kurde, no. Ja, jak mogłem dednąć, no przecież. No jak przecież, kurde, ja tego nie rozumiem, wytłumaczcie mi to. Były wokół mnie moje miniony, co nie? Moje duże, no a ten. No to ja zaatakowałem wieżę, no to wieża powinna się minionami zająć, no chyba, że ja stałem bliżej, no to. Zresztą już nie ogarniam tej gry kompletnie. Dobra, wezmę sobie poty. Tak na wszelki wypadek.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Myślę, że to wygramy. No, raczej tak. Nie, no znowu. Dobra, dam już info, że przybywam. Mam bestia. Nie, najmniejszą farmę mam, kurde. I najmniejszy level, no chyba nie. Ty no, ale się zapatrzyłem. Kurde. Nie widziałem jej, czy co? Dobra, spoko. Zabij. Kurde. Ten Aatrox prawie zabił tamtą. Czy kto to był? Katarina? Nie wiem. Nie. Kurde. Farma mi zabrał jednego.
Bosko.
Dobra, put nie zaszkodzi. Okej. Ty, dwa poty kupiłem? Nawet nie wiedziałem. Okej, wieża rozwalona. Powoli zaczynamy wychodzić na prosto. To no ale serio, wygramy to. Oni nam ani jednej wieży chyba nie rozwalili, z tego co mi wiadomo. Za to my im już chyba jed... Nie, więcej nawet niż jedną rozpieprzyliśmy. Muszę teraz się na tych minionach najwięcej skupić, no bo to tragedia mieć taką ten, no, w taką farmę w, gdzieś tak, nie wiem, to będzie chyba z trzynasta minuta. Jakoś tak. Nie wiem, bo tutaj mam zasłonione to kurde, no bo zasłoniony mam właśnie licznik i nie wiem, która to minuta, ale tutaj ten czas nagrywania pisze i to chyba trzynasta, tak to jest, no to wtedy, wtedy gdzieś ja zaczynałem nagrywać, no to trzynasta minuta to będzie, no. Dobra. W ogóle trzeba się wycofywać powoli. Teraz to jest Sivir, co nie? To Sivir sama. Ja. No, Sivir to będzie, no raczej tak. Sivir. No Yasuo, nie.
Sojusznik pokonany.
W następnym filmiku Zola chyba właśnie sobie ten, będę grał Yasuo, bo go kupiłem jakiś czas temu. Dragon. Na smok, o, okej. Okej. Dragon. Ło. Ty, nie, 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 tak to nie będzie, nie. Spokojnie, dobijemy go. Już miałem ulta używać, ale chyba sobie bez ulta poradzimy. Ja tak myślę przynajmniej. Jest, brawo.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze, smoka mamy już za sobą. Dobra, kupię w końcu itemy. Słoneczna peleryna jest, mogę ją kupić.
Dobra. Słoneczna peleryna to według mnie najlepszy item dla Garena i ją polecam. No bo jak ten, jak jestem zajęty ubijaniem jakiegoś tam, no wiecie, gościa, jakiegoś typka, no to w tym czasie, nieważne czy uderza miniony, to po prostu i tak dostają ode mnie obrażenia, co nie? Tak po prostu je biję bez mojej, no bez mojego wkraczania do akcji w ogóle. Wystarczy, że się tam zajmę jakimś gościem, a miniony wokół mnie będą dostawały łomot, nawet jeśli nie będę uderzał. Ten item jest mega, normalnie, powaga. Kurde. Dobra, Katarinka. Yeah, zaraz tu nie? Nie, kurde. Mój ult poszedł. Ale przynajmniej asystę mam. Muszę ten... Muszę na chwilę gdzieś iść, zaraz będę. For pięć minut. Wołaliście mnie? A. Dobra, zdawało mi się. Zdawało mi się tylko. Ja pierdzielę, napisałem, że będę za dziesięć, za pięć minut, a już jest. Ja. Wpadka. Normalnie totalna.
Zniszczono twoją wieżę.
Się mnie jest kretyn, normalnie się, żebym się popisał. Bez jaj. Ło. Ubijaj, ubijaj, ubijaj. No. Kurde, ten Talon, nie Aatrox, nie ten mój ziomek. Noż, ty pieronie. Wypierdzielaj stąd. Najlepiej. Jakiś kurde talon będzie mi tu. Gdzie jest w ogóle Aatrox? Chwila, Aatrox. O, Blitzcranka ten ubija. Dobra, nice. Jest wieża. Trzy miniony. Ale spoko, nadciąga moja nowa armia. Znaczy, jak nowa? No, po prostu... Po prostu... A, nieważne. Dobra.
Kur... Nie no. Weź idź ode mnie, człowieku. Ja rozwalę go. No kurde. Tuż. Nie podejdzie. No fajnie, dał ścianę wiatru, czy jak to się tam nazywało. Nie wiem, nawałnica? Nie, to chyba nie nawałnica. Nie wiem, dobra, walić to. Jest mój. Mam ulta. Dobra, będę czekał, aż podejdzie. No, czemu nie poszedł tej do tej dżungli? Bym poszedł za nim. Nie no, teraz trzech na dwóch. No chyba nie. Teraz to jedynie trzeba uciekać. Zaraz bez jaj. Poddali się? O, poddali się. Nie no, dosyć krótkie to było, dziewiętnaście minut, dwadzieścia. Dobra, no to dzięki za oglądnięcie, łapkujcie, sub.